Cześć, tutaj Anna Magda. Jestem jedną z setek tysięcy Polek, które swoim domem uczyniły Wielką Brytanię. I muszę tu przyznać, że dom ten jest pełen ekscytujących opowieści o rzeczach zwykłych i niezwykłych. I tymi właśnie opowieściami chcę się z Wami podzielić w swoim co dwutygodniowym podcaście. Mam nadzieję, że zdołam zarazić Was tą swoją swoistą brytoinfekcją, czyli fascynacją wyspiarską kulturą, historią i codziennością. Fascynacja ta niewątpliwie dodała kolorytu mojej własnej polskości. Więc jeśli ta wyspiarskość i Wam się spodoba, proszę zostawcie lajka pod moimi podcastami i zasubskrybujcie mój kanał. Do usłyszenia and see you later.